Cześć, z tej strony Piotrek z MS Group. Dzisiaj zajmiemy się recenzją kolejnego urządzenia z naszej oferty, mianowicie dobrze znanego i bardzo popularnego na rynku programatora do sterowników silnika i skrzyń biegów. Jest to programator od firmy Autotuner. Najważniejsze to ustalenie do tego, dla kogo ten programator będzie dobry. Przede wszystkim jeśli zaczynasz swoją przygodę z branżą chip tuningu lub jesteś profesjonalistą i potrzebujesz szybkiego urządzenia do modyfikacji AdBlue, EGR, DPF czy też podnoszenia mocy, to Autotuner będzie odpowiedni dla Ciebie. Ma bardzo szybki i wygodny w obsłudze interfejs, jest bardzo intuicyjny. Jego bardzo ważną zaletą na tle konkurencji jest też to, że ma dobry data logger, czyli pozwala też od razu na logowanie z dużą częstotliwością parametrów diagnostycznych pod obciążeniem, co jest bardzo istotne przy strojeniu silników. Co jest bardzo istotne i o to często pytacie, jest to urządzenie na rynku, które ma dożywotnie darmowe aktualizacje i wsparcie techniczne ze strony producenta. Także tutaj mamy jednorazowy zakup i dożywotnio macie darmowe aktualizacje. Przejdźmy sobie do zawartości zestawu. Z każdym urządzeniem od producenta otrzymujecie część gadżetów. Są tu m.in. okulary, długopis, smycz, kilka innych drobiazgów. To odłóżmy sobie na bok. Przejdźmy do rzeczy ważniejszych. Na każdym urządzeniu macie naklejkę z numerem seryjnym. Ona oczywiście jest Wam do niczego niepotrzebna, bo ten numer seryjny będziecie też widzieć w swoim panelu. Urządzenie przychodzi w fajnej walizce, solidnej. I co mamy w środku? Przede wszystkim mamy główne urządzenie do pracy OBD Bench Boot, Autotuner, przewód OBD2, mamy tutaj jeden przewód, przewód uniwersalny do odczytów Bench, który jest też wyposażony w mikropiny do sterowników MD1, MG1, więc nie ma problemu z rozginaniem tych pinów. Mamy drugi przewód bench do sterowników EDC16. Oczywiście przewód USB. Mamy też pozycjoner do boot, czyli do bootowania sterowników pod pojedynczą igłę oraz oczywiście igłę do tego bootowania. Jeśli mamy taką metodę odczytu, to musimy skorzystać z tej przystawki, to do niej właśnie podpinamy przewodami nasz pozycjoner z igłą. W zestawie znajdziecie oczywiście jeszcze zasilacz do odczytów na stole, a także pendrive'a z logo Autotunera, który jest pomocny przy pierwszym uruchomieniu. Macie na nim po prostu link do strony i do pliku instalacyjnego, skąd możecie pobrać swoje oprogramowanie.
Fajnym gadżetem, który możecie dokupić do swojego autotunera, jest silikonowe etui. Przede wszystkim zabezpiecza Waszego autotunera przed porysowaniem, ale też jeśli macie w zwyczaju kłaść programator na przykład na tunelu środkowym w aucie, to pozwoli Wam uchronić ten tunel przed porysowaniem. Jest ona z fajnej, elastycznej gumy, także fajnie się sprawdza w codziennym użytkowaniu. W przypadku zakupu autotunera wybór jest dosyć prosty. Macie do wyboru dwie wersje, Slave lub Master. Jeśli już dokonacie zakupu i otrzymacie urządzenie, to urządzenie przyjdzie do Was już aktywne. Wystarczy skorzystać z pendrive'a, który jest w walizce, pobrać aplikację ze strony producenta i podczas pierwszego uruchomienia instalacji aplikacja poprosi Was o zalogowanie się na konto Autotuner lub też utworzenie tego konta, jeśli go jeszcze nie macie. Także proces jest bardzo szybki i intuicyjny. Jeśli mielibyście jakiekolwiek problemy z pierwszymi użyciami lub właśnie uruchomieniem, zapraszamy do kontaktu. Cześć!